A tutaj taki konwój niemieckich ciężarówek, chyba niemieckich albo amerykańskich. Zobaczcie, jakie potężne, ja pitole. A w ogóle z ciekawości wam powiem jeszcze, że ja to dzisiaj gamoń jestem taki, refleks mam szachisty, ee, bo teraz w tamtą stronę, czyli kierunek e, Heilbronn, leciały dwa Wartburgi, stare tysiączki. Jak ktoś e, nie wie, jak wyglądał Wartburg tysiączka, to niech sobie tam wpisze, to lata chyba e, siedemdziesiąte albo sześćdziesiąte Wartburg tysiączka, to są takie bardzo zaoblone auta. Dwa, piękne, ale to śliczne. Później <laughs> leciały za jakiś czas, jechały chyba cztery albo pięć motocykli, teraz tak, klasyki jakieś, ale nie jakieś takie jak Junak czy, czy Ural, ale z takich lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, klasyki z koszem każdy i każdy miał przyczepkę. Wyglądało to super. Pierwszy raz coś takiego widziałem, jak jeżdżę tutaj po Europie, żeby tyle aut, tyle motocykli jechało w takim konwoju. No tam pojedyncze się spotykało, ale tutaj fajnie to wyglądało. A później jechały dwa, tramban- dwa trabanty. No mówię, ja pierdzielę i nic nie nagrałem, nic. Mogę wam tylko przekazać to, co widziałem. I to troszeczkę tak jak w średniowieczu wygląda teraz. E, dlatego, że <laughs> dlatego, że kiedyś tak przekazywali e, informacje, tak? Gdzieś tam jakiś wędrowiec sobie szedł, za, zaszedł do karczmy i e, opowiadał. A wszyscy się usie- usiedli i go słuchali. E, o, znowu jadą. To hamery chyba są teraz. E, I wszyscy go słuchali i dowiadywali się wtedy to, co się działo w świecie. Bo gdzieś tam powiem na przykład. Trzy dni drogi stąd byłem tam w miejscowości, która nazywała się tak i tak i opowiada, co tam w tej miejscowości było. I ludzie stąd się dowiadywali, co się dzieje w okolicy chociażby, tak? A jak już był ktoś, kto pływał e, i przemierzał tak naprawdę świat, no to to był dopiero gość nie z tej ziemi, można powiedzieć. Tak samo ja wam teraz przekazuję tylko to, co widziałem. I naprawdę obłędnie to wygląda. I te trabanty, też te dwa trabanty, no śliczne było. Jakieś takie hasło widziałem, plastic is fantastic. No i faktycznie e, teraz to jest fantastyczne. Kiedyś, jak ktoś miał Trabanta, no były takie lata, że ten Trabant był uznawany w demoludach tak zwanych za auto dosyć dobre. Bo to nie były tak naprawdę były za samochody. No ale z czasem zostały wypierane przez nowoczesną technikę, nowszą technikę, fajniejsze kształty, lepsze osiągi, mniejsze spalanie. No, Wyobraźcie sobie, że macie teraz samochód, gdzie żeby go zatankować, to trzeba unieść pokrywę silnika, bo tam się znajduje zbiornik i tam jest korek. I tak Trabant miał. Tam był, nie wiem, chyba dwadzieścia litrów ten zbiornik miał, tylko z tego, co, co kojarzę, mogę się pomylić, ale tak było. Eee, I ja bardzo lubię takie stare samochody. Bardzo możliwe, że dlatego też, że to troszeczkę tak wracam wtedy. Eee, jest taka nostalgia do czasów mojej młodości. Jak miałem lat dwanaście, piętnaście, siedemnaście, to te samochody jeździły, były bardzo popularne. To były normalne auta. Czy Warszawa. Pamiętacie Warszawę Garbusa na przykład. E, to jak kiedyś jeszcze byłem kierowcą taksówki, tak, tak, byłem kierowcą taksówki dziewięć lat w Łodzi,
Po dwóch kilometrach zjedź sześćdziesiąt A dziewięć A czterdzieści pięć, kierunek Berlin.
to jeszcze Warszawa jeździła na taksówce. I ja też wtedy jeszcze rok albo dwa lata ta Warszawa jeździła. E, Skody jeździły takie stare, e, a jakie to auta, jak się pokazało Opel Kadett, Opel Kadett jak się pokazał, na przykład jakiś rocznik osiem pięć albo Audi osiemdziesiąt, rocznik osiem osiem jakiś, osiem sześć. No to, to, to naprawdę był, była sensacja, powiem wam, sensacja. Także y, uwielbiam y, stare samochody, popatrzeć, y, powąchać je nawet w środku. Jak gdzieś stoi jakiś taki pojazd, e, jak gdzieś stoi jakiś taki pojazd na parkingu, czy to w Polsce, czy za granicą, to ja podchodzę, oglądam, staram się zrobić zdjęcie jakieś.
Po ośmiuset metrach zjedź sześćdziesiąt A dziewięć A czterdzieści pięć, kierunek Berlin, następnie trzymaj się lewej strony.
E, języków nie znam, ale zawsze się gdzieś tam dogadam z kimś o jakichś podstawowych, e, podstawowych mm, parametrach tego samochodu, rocz, rocznik, ile kosztował. E, no, lubię, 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 lubię coś takiego, na coś takiego popatrzeć.
Zjedź sześćdziesiąt, następnie trzymaj się lewej strony.
A teraz, moi drodzy, zbliżamy się do tego mostu, e, estakady bardziej, którą tutaj Niemcy budują. I co wam mówiłem, że yy, no, tak naprawdę co jadę, to patrzę, jak daleko te prace się posunęły.
Po czterystu.
Dojeżdżamy do parkingu Pegnitz. Ja mogłem tu stanąć i stąd bym dojechał też do granicy, ale wiecie co, tak mi się fajnie jedzie. Eee, kurczę, nie wiem, czy w dobrym momencie wypowiedziałem te, te słowa. Tfu, tfu, tfu. Żeby nie było, że zaraz będzie jakiś korek. Na tą chwilę nic mi się tu nie pokazuje. trzysta pięćdziesiąt trzy do granicy. E, ale mówię, tak się fajnie jedzie, nie ma żadnych korków. Ja sobie słucham tutaj e, gościa kanału, tak naprawdę zaraz wam powiem, jak ten kanał się nazywa. Momencik. Miłośnicy Czterech Kółek. Tak się nazywa ten kanał. Miłośnicy Czterech Kółek. Pewnie każdy z was wpadł prędzej czy później na ten kanał. Yy, widział ten kiedyś już tego gościa. Taki z bródką, ma taki kucyk yy, z tyłu. I opowiada no, dosyć ciekawe rzeczy w prosty sposób o, motoryz- o motoryzacji. I on, nawet nie trzeba tego oglądać, wystarczy tego posłuchać. Także włączyłem sobie, jego słucham. Yy, asfalt pode mną przepływa, także fajnie się jedzie. A ja zatrzymam się chyba za czterdzieści pięć kilometrów na Woklandzie yy, i tam sobie zrobię pauzę taką z półtorej godziny. Tak, zrobię sobie kawy, yy, pójdę się wykąpać. A, o. No i tak sobie zaplanowałem. A zobaczymy, czy teraz e, Niemcy nie pokrzyżują mi drogi, bo wysłuchały tego, co zaplanowałem. A przeważnie tak jest, że jak się coś głośno powie, to się nie chce sprawdzać, ale obadamy, czy do Woklanda dojadę tak bez przeszkód. W lusterku może uda wam się zobaczyć. Lewym skrajnym pasem leci Mercedes Cabriolet żółty, ale zobaczcie, jaki śliczny. Prawda? No i to jest, to jest klasyka. No i jesteśmy przed Woklandem. Tu mi zostało się piętnaście minut. Na żółto T, literka, że tacho i zaczęło tutaj mi migać. Także okej, okej. Mamy piętnaście minut do pauzy jazdy. No i mamy tutaj takie spowolnienie przed Woklandem małe, bo coś tam oni robią. A, na bramownicy coś robią, widzicie? Siedzi dwóch gigusi i coś tam poprawiają. Jakiś serwis jest. No i już po spowolnieniu. Także lada moment będziemy na Woklandzie. Wokland dziewięć minut się zostało. To z półtorej godzinki sobie zrobię pauzę. A co? A co tam? Tylko tak patrzę. A nie, wjadę normalnie w rajki. Już nie będę tutaj pajacował. Ale zobaczę, gdzie tutaj jest ten yy, prysznic, bo nie pamiętam, czy na stacji. Tak, na stacji jest Serways.
Na stacji, ok. Bo nieraz jest osobno, na stacji nie ma i trzeba iść do restauracji, bo tam są właśnie te, te prysznice, nie? No to jak tak jest, moi kochani, to ja sobie, o, tam stanę koło jakiegoś drzewka. Na przykład tutaj. Może być? Może być. O. I co? Półtorej godziny pauzy. O, a tutaj taka ciekawostka. Zobacz, ja stałem, a tutaj takie coś podjechało. To ja postaram się nagrać, jak to wygląda. Może, e, może kochani, nikt mnie nie pogoni, ale zobaczcie, to jest prawdziwy, można powiedzieć, wóz, e, taki M A N T G M osiemnaście trzysta czterdzieści, także trzysta czterdzieści koni. No to jest prawdziwy kamper. Tak. Zobaczcie, jak wygląda. Auto, można powiedzieć, prawie jak na Paryż-Dakar. Daga Boy on Tour napisane jest. Tutaj ma pewnie kamery po bokach na górze. No to dom na kółkach. To jest dom na kółkach. Tutaj zobaczcie z tyłu, nie wiem, czy to się też wszędzie okamerowany. Super. Super to wygląda. <coughs> Także ludzie też tak spędzają sobie e, czas wolny, nie jeżdżą tylko takim małym kamperkiem, e, takim małym kamperkiem, jakimś tam Ducato albo małym Mercedesem, tylko można powiedzieć domem na kółkach e, ciężarówki. Dobra, także co, e, kamper fajny, ciężarówka też fajna, a ja e, idę pod prysznic. Pokażę wam teraz, jak wygląda prysznic w porównaniu z francuskim, ten niemiecki. Tamten był darmowy, ten będzie pewnie kosztował trzy, cztery bądź pięć euro, ale będziecie mieli porównanie. Także co, to będzie prysznic na parkingu w Auckland i skorzystamy z tej takiej, z tych prysznicy Serways, czyli Zerways, nie wiem, jak to się czyta. I tu jest naprawdę kultura. O, a tutaj A D A C, A D A C podjechało. Jakiegoś mesia, wersja taksówkarska. Starają się przywrócić do życia.
A skąd wiem, że wersja taksówkarska? No kolor. Kolor tego samochodu mówi sam za siebie oraz deska rozdzielcza w środku jest tak skonstruowana, żeby ta taksometr wszedł. Wchodzimy sobie pod prysznic. No dobra, to co? Wchodzimy. Możecie sobie teraz popatrzeć różnicę. Pierwsza różnica to jest mianowicie są wieszaki. A, na mokrym porządku. Są wieszaki, bardzo ważne. Są ręczniki papierowe. Czyste, można się przejrzeć, można się przejrzeć. Jest kibelek, jest jedna śmietniczka, jest druga. Woda długo leci, a nie krótko. Jest lustro z borówką w tle. Czyściutko. Następny ręcznik, yy, wieszak na ręcznik, tu jest tak samo. Zimą, jak odkręcimy, to tu leci ciepło. Jest takie krzesełko, można powiedzieć też czyste. Oraz prysznic, który wygląda w ten sposób. Zobaczcie, nawet to lśni. I nie widać tutaj żadnego grzyba na suficie. A jak popatrzymy na ten wyciąg, no to wygląda tak. Jest różnica? Jest różnica. I za to płacimy na Woklandzie cztery euro. cztery euro. To wolałbym naprawdę we Francji zapłacić cztery euro czy pięć euro i z takich, w takich warunkach się wykąpać. Także sorry, tego akurat nie zobaczycie, a my widzimy się po wyjściu spod prysznica. No, to już po kąpieli. Pamiętacie, jak mówiłem o uszkodzonym wyświetlaczu? E, jak w morzu zatopiłem kamerkę, ona jest wodoszczelna, ale jest pęknięta z jednej strony. E, I chyba przez tą wodę teraz mam takie zielone paski. Pokażę wam teraz, jak to wygląda. E, tylko jak mam to zrobić? Nagrywając i pokazując. Momento. Dobra, robimy takiego myka. E, czekajcie, a bo to muszę zrobić tą. Dobra, selfie. O, widzicie ten pasek na górze? Taki zielonkawy pasek na wysokości baterii. I on teraz się przesuwa w dół i w zależności jak on tam łapie jasne pole, to taki pasek zielony czasami potrafi przykryć cały, dosłownie zależy gdzie to, gdzie nakręcam. To potrafi przykryć cały ekran różnymi, różnej grubości, różnej przezroczystości pasków. No trudno, ale nagrywać można. Najważniejsze, że nie ma tego na materiale.
No dobra, to pomykamy do ciężarówki. Godzinę mamy, kochani, właśnie, którą mamy godzinę? E, trzynasta trzydzieści cztery. Także myślę chyba nawet, że z dwie godziny staliśmy, no ale trudno. I tak dzisiaj dojedziemy do granicy, no i tam Ende. Ende Reise. I co dalej? No i tyle, no. Ja przygotowałem sobie pytania. Przygotowałem sobie pytania, moi drodzy, od was. I yy, zgrałem, znaczy zgrałem, rozpisałem sobie kilka tras, które według mnie są na pewno godne polecenia, żebyście sobie obejrzeli. E, I jeżeli chodzi o to trasy moje, no to mówię, warto wrócić do niektórych, bo e, naprawdę, <laughs> naprawdę są ciekawe. Nawet popatrzeć, jak wtedy sobie nie radziłem z ciężarówką, z gdzieś tam jakimiś podjazdami. Tam te trasy są krótsze, tam mają po trzy odcinki, <clears throat> po pięć odcinków, ale są trochę dłuższe odcinki, po trzydzieści minut. O, wyjeżdża teraz akurat ten kamper, który tam stał. Także wyszczególniłem sobie pytania i yy, jak zatrzymam się na granicy, to usiądę sobie na fotelu, otworzę sobie polskie piwo, bo mam jeszcze od wyjazdu. Wziąłem cztery, z czego wypiłem dwa, bo jedno dałem Arkowi na Pegnitz w tamtą stronę, jak się spotkaliśmy, i jedno mi się zostało. No to napiję się dzisiaj na dobry powrót do Polski. I wtedy nagram ten e, vlog z odpowiedziami na wasze pytania. A na tą chwilę, kochani, jedziemy. Dobra, tak jak powiedziałem, ruszamy. Nic nie jedzie. Tam trzeba patrzeć w to sferyczne lustereczko. Zobaczcie, w górnym nie widać nic, a w sferycznym widzimy wszystko. O, kumpel też już pojechał. O, postał trochę dłużej niż czterdzieści pięć, ale nie tak jak ja, dwa dwadzieścia.
Po dziewięćdziesięciu metrach skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Dobra, to co? Umawiamy się, że jak zatrzymam się na, na granicy dzisiaj, na terminalu, to wtedy
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
odpowiem wam na pytania. Może je trochę rozwinę, może jakieś mi się narzuci, co przypomnę sobie.
Skręć w prawo, A siedemdziesiąt dwa, E czterysta czterdzieści jeden.
O, tu też kumpel ładował się ze mną w tym. Ładował się ze mną, moi kochani, w Ascometal. I teraz za mną jedzie. I odpowiem wam na pytania na terminalu. Mamy Drezno.
<clears throat> Spowolnienie na tym Dreźnie, no tutaj galante takie spowolnienie, bo to pokazuje dziesięć minut. A ja mam taką informację z firmy, że jednak nie chcą mnie w Toyocie. Jutro rozładunek jednak w poniedziałek, nie wiem, czy ja będę jechał, czy nie. Na bazę jadę. Także no, gdybym wiedział, że na tą bazę będę jechał od razu, to bym dzisiaj był na bazie. Teraz już bym pewnie, e, teraz właśnie już pewnie wjeżdżałbym na bazę. A tak jestem koło Drezna, bo sobie inaczej zaplanowałem to wszystko. No bo po co pędzić, jak y, wiem, że dzisiaj, jutro rozładunek, tak? No to co pędzić i później sterczeć jak widły y, gnoju? No bez sensu. Także, e, także jutro dopiero będę w domciu. No to dojadę sobie teraz do tego, do terminala. Jutro o czwartej ruszę, żeby tak w miarę wartko być. Będę o ósmej na bazie, o dziewiątej wyjadę, przed dziesiątą będę rano w domu. Jak będę przed dziesiątą w domu, no to równiutko wychodzi czwarta rano wyjazd w poniedziałek. Także będę cały praktycznie e, piątek, cały piątek, całą sobotę, no i tą niedzielę w domciu. A teraz tutaj macie Drezno przed sobą, czyli całe miasto. Ono w drugiej wojnie było zniszczone praktycznie doszczętnie, a później odbudowane. To jest takie stare, nowe miasto. Kościoły, jakieś tam domy, one były zrujnowane, a później były zrekonstruowane tak naprawdę na podstawie różnych opisów, zdjęć, jak były zdjęcia, ewentualnie rysunków, e, jakichś dokumentów, które się zachowały. Polecam. Piękne miasto. Tam pojechał Volkswagen Karmann. To taki busik Volkswagena i zabudowany jest jak kamper. Nadwoziem kampera takim, nie? I powiem wam tak, obserwuję, ja lubię sobie tak popatrzeć na ludzi z góry, jak jadą w, w samochodach swoich, albo jak mnie wyprzedzają, to patrzę, co robią. I co, zau- <laughs> co zauważyłem? Jak po prawej stronie, jako pasażer, siedzi kobitka w takim kamperze, bardzo często, ale to mega często, nogi ma na desce rozdzielczej, ale nie tak, że leżą te nogi sobie tak wywalone, jak, jak drugi kierowca w tirze by miał, tak? Nie, ona ma je podgięte i oparte gdzieś albo tak o deskę stopy, ewentualnie gdzieś tam pod spodem leży jakaś torba i tak jakby kolana pod brodą i, i w takiej pozycji, takiej jakby przykurczu.
<laughs> Nie wiem, co to jest, ale, ale naprawdę bardzo dużo kobiet, które właśnie jadą jako pasażer w kamperze, w ten sposób siedzi. Nie rozłożona, nóżki bach, tylko takie podkurczone, oparte tylko tutaj o deskę rozdzielczą.